Porozmawiałem sobie o aniołach stróżach. Temat niezwykle ważny w życiu Ojca Pio. Miał ogromne nabożeństwo do anioła stróżów i tego młodzieńca, tego młodego seminarzystę bardzo mocny wywarł na nim wpływ, aby uwierzył w anioła stróża. Z tej strony Stanisław Sadowski, witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Salve Maria. Anioł stróż w życiu Ojca Pio miał ogromną relację z aniołem stróżem Ojcem Pio. Ja myślę o tym też nakręcę odcinek. Nawet raz potrafił go skarcić, dlatego że za późno przyszedł. W chwilach, kiedy przykładowo Ojciec Pio nie mógł prowadzić korespondencji, kiedy dzieci duchowe nie mogły mu przysyłać problemów, albo były za daleko, on mówi, wysyłajcie do mnie swojego anioła stróża. To jest tak niezwykłe. I właśnie on e, był ostatnio właśnie odcinek Anioła Stróżu, o jakim miał nabożeństwo. E, tutaj na dole będzie jak coś playlista. Zaczniemy nową playlistę właśnie o aniołach stróżach, więc możesz w opisie ją na pewno znaleźć. Tam właśnie Ojciec Pio mówi o tym, aby myśleć o aniołach stróżach, aby o nim myśleć, o jego obecności wśród nas. On jest obok ciebie, to jest twój najlepszy przyjaciel. A mam dzisiaj taką historię właśnie o tym, jak Ojciec Pio, e, może zacznijmy inaczej właśnie tak. Francuski seminarzysta Jean de, de Reberet, de Reberet, on był przyszłym zastępcą e, de Robertowi, Jean, Jeanowi de Robertowi, tak powinienem powiedzieć. To był francuski seminarzysta, on studiował w Rzymie później i był przyszłym e, zastępcą proboszcza tej słynnej bazyliki w Paryżu Sacré-Cœur, tej pięknej bazyliki. I on studiował właśnie teologię na jednym z uni- rzymskich uniwersytetów i usłyszał coś o ojcu Pio. No przecież to była bardzo znana postać, więc to łatwo było usłyszeć. I on postanowił pojechać do San Giovanni Rotondo. I kiedy pojechał? W dzień poświęcony aniołom stróżom, czyli kiedy? drugiego października. On, wykształcony seminarzysta, jak tutaj pisze właśnie ksiądz Marcelo Stanzione, Stanzione, a taki włoski kapłan. On pisze tak: wykształcony seminarzysta poczuł rodzaj pogardy dla wieśniaków i prostych pielgrzymów, których zobaczył w kościele. No, coś takiego, poczuł pogardę dla wieśniaków i ten, ja tu jestem o wiele lepszy. Dzięki sutannie zdołał przedostać się pod ołtarz, gdzie była właśnie odprawiana msza i wspomina tak, mój, on właśnie tak to wspomina, mój sąsiad z lewej strony ciągle pokasływał i pluł i wycierał sobie nos. Jakiś tego pomyślał, co to za wieśniak musi być. Zirytował się, rzucił temu człowiekowi karcące spojrzenie i z wielkim zaskoczeniem zauważył, że kto to był. Że był to sam Ojciec Pio.
Mimo jego charczącego kaszlu Derbertorowi, o, to jest ciężkie imię, Derobert, Derobert poczuł rodzącą się w nim sympatię do tego starca, który niewątpliwie bardzo cierpiał. I następnego dnia o siódmej rano poszedł do spowiedzi. Otrzymał, zajął piąte miejsce dzięki swojemu strojowi duchownemu. Udało mu się szybciej stanąć w kolejce. I ten zacz obawiał się przystąpić do spowiedzi. Właśnie ojciec Amort, on pisał o tym, ludzie tam bali się do niego przystąpić do spowiedzi, bo tam wypowiadanie ojca Pio zwykłych grzechów e, przybierało formę naprawdę poważną. Ludzie zdawali sobie sprawę z powagi grzechu. Każdy grzech jest okropny. Trzeba sobie zdawać jasną sprawę. Każdy grzech obraża Pana Boga. I co jakiś czas ojciec Pio, on to relacjonuje, wykrzykiwał: ile razy? Dlaczegoś to zrobił? A niekiedy nawet odsyłał penitenta, nie dając mu rozgrzeszenia. I nieco przestraszony Jean wszedł w końcu do konfesjonału i zaczął się spowiadać. I on, tutaj autor pisze, przeżył tam chwile, które znaczyły całe jego dalsze życie. Przeżył chwile, które naznaczyły całe jego dalsze życie. Po tym, jak wyznał swoje grzechy, ojciec Pio powiedział: zapomniałeś o... I tu, powie, tu wymienił pewne zdarzenie. Dwa lata temu w tym i w tym miejscu. Dlaczego to zrobiłeś? Bo zrobiłeś to, prawda? Święty spowiednik wyjaśnił Jeanowi. On wtedy mu wyjaśnił powagę tej sytuacji. On sobie ten nawet nie sprawił sprawy seminarzysty, że w tamtej sytuacji dwa lata temu popełnił grzech. Jak, i jak poważny był grzech, z którego ten nawet sobie nie zdawał sprawy. On udzielił temu Francuzowi rozgrzeszenia, po czym zaczął płakać i cierpieć, jęcząc: to jest bardzo poważne, bardzo poważne. Wciąż bolał nad jego grzechem. Następnie nadszedł kluczowy moment. Zakonnik zadał niecodzienne pytanie. Tu się rodzi właśnie ten. Wierzysz w swojego anioła stróża? Oniemiały seminarzysta odpowiedział niepewnie: hmm, nigdy go nie widziałem. W jego słowach był widoczny sceptycyzm początkującego teologa, uważając, że pewne punkty katechizmu to dzieci nada. A anioł stróż to takie dla małych dzieci. Taki tam aniołek. Ja tu mam wiarę rozumową.
Ho, ho, ho. Ojciec Pio nie dał mu ani chwili, aby mógł zastanowić się nad swoją, nad i swoją próżną ignorancją wobec niebiańskich istot. Swoją wielką chłopską dłonią, dłonią wymierzył mu dwa policzki. Raz, dwa. To przypatrz się dobrze, przecież stoi tam, jest przepiękny. Seminarzysta odwrócił się, ale niczego nie zobaczył. Ojciec Pio mówił dalej. Twój anioł stróż stoi tam i cię chroni. Módl się do niego. Módl się do niego żarliwie. Jego oczy jaśniały, odpowiadał seminarzysta, odbijały blask mojego anioła. Anioł stróż jest przepiękny. Tego dnia zaczął wierzyć w istnienie aniołów, a już jako ksiądz stał się apostołem kultu niebiańskiego i napisał o nich wiele książek. Ten kapłan stał się apostołem kultu niebiańskiego. On zaczął wierzyć w anioły. Anioł, kim jest anioł stróż? To jest potężna istota. On był razem tam, twój anioł stróż, twój też. Tego kapłana Ojca Pio, mój anioł stróż. On był razem ze świętym Michałem Archaniołem. On walczył z duchami piekielnymi. Tam właśnie, znaczy w sumie strącił te duchy niebieskie. Jedną, te wszystkie anioły, które zbuntowały się przeciwko Bogu, razem z Lucyferem, strącił z nieba. On brał udział. On jest potężną istotą. Anioł stróż, jak piszą święci, on jest tak potężny, że on w jedną sekundę mógłby zniszczyć całą ziemię. To jest po prostu istota, która jest z innego, jakby powiedzieć, wymiaru. To jest tak potężna istota, dlatego co? Trzeba mieć do niego nabożeństwo. Trzeba mieć do niego nabożeństwo. Przez modlitwę, przez myślenie o aniołu stróżu, o myśleniu, o przebywaniu w jego obecności. On jest obok ciebie, jest teraz na twoim filmiku. On zaprowadził ciebie do tego filmiku, zaprowadził cię do tego kanału. I ja ciebie proszę, kończę dzisiaj ten filmik, subskrybuj kanał.